Sweter. Dziś rano mama przyszła mnie obudzić i powiedziała: Wstawaj szybko, Mikołaj, mam dla ciebie niespodziankę. Samochodzik? Spytałem. Wagon towarowy do mojej kolejki? Pióro? Piłkę do rugby? Nie, powiedziała mama. Sweter. To mnie rozczarowało, bo ubrania to nie są prawdziwe niespodzianki. Ale nie chciałem sprawiać mamie przykrości, więc nic nie powiedziałem, tylko wstałem i poszedłem się umyć, a kiedy wróciłem do pokoju, mama pokazała mi sweter. Jasno-niebieski z trzema żółtymi kaczuszkami. No i się rozpłakałem. Co cię napadło? Spytała mama. Nie, nie włożę go, chlipnąłem. W szkole wszystkie chłopaki będą się ze mnie nabijać. I wtedy zrobiła się draka. Mama się okropnie rozzłościła. Powiedziała, że jestem niewdzięcznikiem, że ona tyle czasu biegała po sklepach, żeby znaleźć dla mnie taki ładny sweter, że sweter jest fantastyczny, że ja się w ogóle na tym nie znam i że mam się ubierać bez gadania. Ale to sweter dla małego dzidziusia! Krzyknąłem. Chcesz klapsa? Spytała mama. Wtedy zobaczyłem, że to nie pora na żarty. Włożyłem sweter i zszedłem z mamą do jadalni, gdzie tata już pił kawę. Ładnie się zaczyna, powiedział tata. Słyszałem wasze krzyki. Co się dzieje? To się dzieje, że panu Mikołajowi nie podoba się nowy sweter, który mu kupiłam, odpowiedziała mama. Tata popatrzył na mój sweter, zrobił okrągłe oczy, roześmiał się i zapytał mamy. Gdzieś ty to wynalazła? U Barbembloka, odpowiedziała mama, nie śmiejąc się. A co? Nie podoba ci się? Nie, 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 nie o to chodzi, wyjaśnił tata. Tylko nie sądzisz, że mały jest już trochę za duży, żeby chodzić w, w tych kaczuszkach? Uważasz, że pan Mikołaj powinien chodzić w kamizelce z dewizką? Powiedziała mama, prychając nosem. Och tak, och tak, zawołałem. Cicho, Mikołaj, krzyknęła mama. Wystarczy, pij kawę, za chwilę musisz iść do szkoły. Nie, nie pójdę do szkoły w tym swetrze, zawołałem. Chcę kamizelkę. Wtedy tata uderzył pięścią w stół. Mikołaj, krzyknął. Bądź tak dobry i nie mów do matki takim tonem. A kiedy ci coś daję, masz jej podziękować i być dumny, że możesz to nosić. To dlaczego ty, chlipnąłem, nigdy nie nosisz tego krawata, który dostałeś od mamy? Krawata? Zdziwił się tata. Jakiego krawata? Co ma z tym wspólnego krawat?
To prawda, powiedziała mama. Nie nosisz go zbyt często. Kupiłam go u, ba- go u Barbembloka. Nie lubisz go? A, a, ależ lubię, lubię, zapewnił tata. Tylko że to elegancki krawat. Nie chcę go pobrudzić. No i jest trochę za wesoły, żeby w nim chodzić do pracy. A poza tym, Mikołaj, dość tego. Wytrzyj nos, pij kawę i pośpiesz się, bo się spóźnisz. Wyszliśmy z tatą z domu i na ulicy, zanim każdy poszedł w swoją stronę, tata powiedział. Wiesz co, Mikołaj, kobiety mają trochę inny gust niż my w sprawie naszych ubrań. Nie to, że się mylą, rozumiesz, ale trzeba się z tym pogodzić, a przede wszystkim nie sprawiać mamie przykrości. Więc idź do szkoły, ucz się pilnie, bądź grzeczny, no i nie pękaj. W drodze do szkoły okropnie się martwiłem, bo wiedziałem, że jak chłopaki zobaczą moje kaczuszki, to mnie wyśmieją. Nawet przy zampiętej na ostatni guzik marynarce widać było tę górną, całą uśmiechniętą. Ale co tam. Jeśli chłopaki coś powiedzą, dam im w łeb, naprawdę. No bo co w końcu, kurcze blade. No i wszedłem na dziedziniec z wielką gulą w gardle. Koledzy grali właśnie w kulki i na mój widok Alcest zapytał: Zagrasz z nami? Nie, powiedziałem. Odczepcie się ode mnie. Ej, co cię ugryzło? Zapytał Euzebiusz. A jak wam się nie podoba mój sweter, to mogę wam przyłożyć, zawołałem. Patrzcie, krzyknął Gottfried. Kaczuszka! Mikołaj ma kaczuszkę! I zaczął biegać na szeroko rozstawionych nogach, wymachując rękami i krzycząc do mnie kwa, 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 kwa. A potem wpadł na Rosoła, który jest naszym opiekunem i który nie lubi, jak się na niego wpada. Mam cię, bratku, powiedział Rosół. Co to znów za błazeństwa? Chcesz, żebym cię posłał do kąta, hm? I Rosół odszedł, kręcąc głową, a chłopaki ustawiły się dookoła mnie. Ty, pokaż swoje kaczuszki, powiedział Joachim. Więc rzuciłem się na niego i już mieliśmy zacząć się bić, kiedy Kleofas krzyknął: Uwaga, Rosół! Biliście się? Spytał Rosół. Spójrzcie mi w oczy, hm? No, dobrze. Wyglądacie dzisiaj na rozbrykanych. Żeby mi się to więcej nie powtórzyło, urwi połcie. Kiedy Rosół sobie poszedł, powiedziałem kolegom, że są głupi, że wyglądają mi dzisiaj na rozbrykanych i że z nimi nie rozmawiam i że nie będzie im do śmiechu, jak przyjdę do szkoły w kamizelce z dewiską, którą mi obiecali rodzice. Jednak oni, głupki, wciąż wołali kwa, kwa i chodzili na rozstawionych nogach, więc już, już miałem im przywalić, ale Rosół zadzwonił na lekcję.
I poszedłem ustawić się w pary, wściekły jak nie wiem co. W klasie pani zaczęła nam tłumaczyć gramatykę, a potem usłyszałem za sobą Gotfryda, który cicho powtarzał kwa, kwa. No więc kopnąłem Alcesta, który siedzi ze mną w ławce i teraz się chichrał. Alcest upuścił bułeczkę, którą właśnie jadł, i wrzasnął na całe gardło. Wkurzasz nas tymi swoimi kaczuszkami! Wtedy pani zaczęła walić linijką w biurko, krzyknęła, że zachowujemy się jak dzikusy, że ona ma tego dość, że nas okropnie ukarze, że widziała, jak kopnąłem kolegę i co to w ogóle ma znaczyć. Ja zacząłem płakać, pani powiedziała, że to nie jest odpowiedź, a wtedy Ananiasz podniósł rękę, pani spytała go, czego chce, i Ananiasz powiedział. To wszystko z powodu jego swetra, proszę pani. Wyśmiewają się z jego swetra, bo są na nim kaczuszki. Pani zrobiła wielkie oczy, a potem kazała mi wstać i podejść do biurka. Podszedłem płacząc, a pani spojrzała na mnie i powiedziała: Przecież ten sweter jest bardzo ładny, niezwykle elegancki. Masz szczęście, że rodzice kupują ci takie piękne rzeczy. Nie słuchaj kolegów, Mikołaju. Po prostu ci zazdroszczą. Widzisz, nawet ich nie ukarzę. Nie zasługują na to. No przestań już płakać. Naprawdę ślicznie wyglądasz. I pani pogładziła mnie po głowie. Poklepała po policzku, wytarła sobie rękę, powiedziała, żebym wysmarkał nos i wrócił na swoje miejsce, a potem wywołała do tablicy Kleofasa. A wieczorem oboje z mamą o mało nie pękliśmy z dumy, kiedy mama Gotfryda zadzwoniła do mojej mamy, żeby zapytać, gdzie mi kupiła ten sweter.